Wracamy do stylizacji kolejnej, którą dla ciebie przyszykowałam.
Okej.
T-shirt. Może nie czarny, już nie biały, ale szary. Ten print jest bardzo istotny, dlatego że wybrałam taki t-shirt, ponieważ ty wybrałeś w showroomie tę spódnicę.
Pamiętam. Tak.
Zaproponuję ci do tego taką bomberkę.
Mhm.
Srebrne szpilki, proszę bardzo.
Okej, spróbujemy.
A twoją szczupłą talię podkreślimy takim paskiem.
Okej, spróbujemy.
Proszę bardzo. Chodź, pójdę z tobą za lustro i założymy te rzeczy.
Wow, ojej. Ale ładne, na mnie też ładnie wygląda.
Co na tobie ładnie wygląda?
Plisowana spódnica.
A oczywiście, że tak.
Ładnie.
Drugi zestaw to szary t-shirt z cekinową aplikacją, plisowana spódnica w kolorze pudrowego różu oraz czarna bomberka. Całość uzupełniły srebrne szpilki oraz czarny skórzany pasek podkreślający talię Ksymeny. Co czujesz? Gdybyś miała z sobą porozmawiać,
Co czuję?
co byś powiedziała tej dziewczynie?
Że musi się przyzwyczaić do innej siebie.
Jakiej?
Nie wiem, no innej.
Czy kiedykolwiek patrząc na siebie w lustrze, czułaś, że jesteś piękna?
Tak, wydawało mi się, że wyglądam super, ale teraz czuję się pewniejsza tego.
Wydawało ci się, że wyglądasz super, bo chciałaś sama siebie oszukać?
Ja lubię sobie sama prawić komplementy, mówić sobie, że ładnie wyglądam. A teraz mogę sobie to powiedzieć po raz kolejny.
Jakoś tutaj tego nie potrafisz. No to powiedz.
Podobam się sobie, bardzo się sobie podobam. Masz rację, ograniczenia są w głowie.
Mhm. To powiem ci jeszcze, w czym mam rację. Powiedziałam ci u ciebie w domu, że kobieta, która ma nadwagę, często siebie oszukuje. Patrzy, mówi, jestem świetna, a tego nie czuje. I ty masz jeden problem, nad którym popracuj. Ja ci to mówię z czystego serca, bo to czuję. Zanim pomyślisz, mówisz. Tutaj było odwrotnie, dlatego zatkało cię.
No zatkało. To prawda.
Czasem mniej słów znaczy dużo więcej, a czasem ważne jest to, co pomiędzy słowami. Mam taką propozycję.
Mhm.
Mój sztab stylizacyjny czeka już ze stylizacją numer 3 dla ciebie. To będzie stylizacja finałowa, bo moim zdaniem tak powinnaś wyglądać, kiedy będziesz maszerować do redakcji Viva Uroda i kiedy będziesz szła na imprezę do koleżanek, okej? A ja tutaj poczekam i przyszykuję dla ciebie jeszcze niespodziankę, okej?
Okej. Dobrze.
Cudnie. No to chodź, pójdziemy do sztabu stylizacyjnego, zaprowadzę cię.